Uszykujcie sobie takie kawałki mięsa, żeby idealnie pasowały Wam do słoików. Bierzemy je i obtaczamy w mieszance przypraw oraz w soli peklowej. Wszystko ładnie pakujemy do miski i wkładamy do lodówki na jakieś dwa dni. Ale jak posiedzi tam ze trzy dni, to też się nic nie stanie. Wyciągamy i zobaczcie, jaki ma kolor piękny. Chyba się zapeklowały ładnie. Pakujemy je w takim razie do słoików. Pamiętajcie, żeby w słoikach zostało jak najmniej pustego miejsca. Wtedy te nasze wędlinki będą miały fajny kształt i będą ładnie wyglądać. Oczywiście słoiki porządnie zakręcamy i wkładamy do garnuszka wyłożonego jakąś ściereczką. Mogą też być gazety. Nalewamy wody, prawie pod korek, ale niekoniecznie. I wrzucamy na gaz. Gotować się mają około trzy godziny. Tylko pamiętajcie, żeby w trakcie gotowania sprawdzać wodę, bo ona sakramencko paruje. W tym samym garnuszku ja zostawiam je na drugi dzień. Tak, żeby sobie wystygły, postały. Jak już są zupełnie zimne, to wtedy wyciągam i patrzę, co tam jest. Mamy piękny kawałek wędlinki z soczkiem. Jak będzie bardzo dobrej jakości mięsko, to zamiast tego soczku będzie bardzo fajna galaretka. I wyciągamy. I oto nasza wędlinka. A teraz pokaż, kotku, co masz w środku. Tak. I to jest właśnie to, co lubimy najbardziej. Nasze własne, zdrowe, domowe, pyszne wędlinki.